Apeluję do sprzymierzeńców pana Tuska, do panów prokuratorów i całej reszty, którzy żebyście nie skończyli jak pan Kamysz, który też był jego sprzymierzeńcem na początku. Druga kwestia, nie jest do końca w porządku, jeżeli Polacy w obronie swoich rodaków manifestują swój opór przeciwko czemuś, a panowie przygotowujecie ustawę, aby im to uniemożliwić. Przemyślcie to. I pamiętajcie, może nie macie oglądu sytuacji z zewnątrz, ale pan statek pana Tuska tonie i obyście nie utonęli razem z nim. A pan Tusk nie chce słuchać naszych tutaj propozycji. Panie Tusk, niech pan naprawdę, póki pan ma jeszcze rodzinę, żeby pan to przemyślał, bo może pan ją również stracić, bo się może od pana odwrócić przez pana czyny w stosunku do Polaków. Panie Tusk, powiem panu, że nawet już fachowcy coraz głośniej mówią, że chyba z pana zdrowiem psychicznym coś jest nie tak. Gdzieś pan się zagubił, a nie życzę panu źle, naprawdę. Chciałbym, byśmy mieli premiera takiego polskiego Polaka, który by na pierwszym miejscu dbał o nasze sprawy. A pana umysł jest tam w Niemczech, nie tutaj niestety, i to widzi cała Polska. To nie ma w Polsce Polek, które by mogły panu towarzyszyć jako asystentki, to trzeba brać jakieś z nie wiadomo skąd Ukrainki? Żeby być Polakiem, trzeba walczyć. Trzeba trochę pocierpieć w życiu. Cierpienie i to faktycznie cierpienie uszlachetnia. A co mogą powiedzieć na temat naszego życia ustawodawcy europejscy, parlamentu, którzy, wiemy to z autopsji od pewnych osób, które latają często w samolotach, jak słyszą ich rozmowy, to normalnie jest coś dla nas nie do przyjęcia, żeby takie osoby decydowały o naszym życiu i ustanawiały o pewnych zasadach, w jakich my mamy żyć. Te osoby znają tylko życie z swoich baniek umysłowych, w których żyją. A pani von der Leyen też ma coś z głową? Ona co ona chce robić? Ona chce ucinać internet, ona chce nam wprowadzać, ona chce adopcję przez pary, wiecie, które chce, żeby dzieci były adoptowane. No panie, to jest panie, powstydziłby się pan, panie, a, a pfu, panie Tusk. Do tego nie dojdzie, nie zrobi pan burdelu z Polski. Panie Tusk, myśli pan, że to jest rozwiązanie, że opłacił pan sobie z tych tuskowych, jak cytuję, jak to pan określił, milionów służby i na policję pan dał. Myśli pan, że, że będzie pana bronić, bo zna pan, ma pan świadomość, że pan źle robi i będzie pan tej obrony potrzebował? Aj, panie Tusk, aj, strasznie prymitywne działanie. Wie pan, ile jest milionów Polaków w Polsce? Wie pan, ile jest milionów?
Wykluczając dzieciaki, bo wiadomo, które nie są, a jak, jak wyjdziemy na ulicy wszyscy, jak pan myśli, da se pan radę? Nie da se pan rady. Dlatego proszę nas nie prowokować, niech nas żadna von der Leyen nie prowokuje, nie dopuścimy. I tak żyjemy w państwie bezprawia przez to, co wy robicie. Nikt się z nami nie konsultuje, nikt, nikt nie pyta o to, co nam pasuje, co nie. A pan sobie jedzie z uśmiechem na twarzy. Kim pan jest, panie Tusk? Kim pan jest, panie Tusk? W nosie mamy czyjeś interesy. Najpierw interesy nasze, to my jesteśmy solą tej ziemi. My decydujemy, co nam jest, dla nas będzie korzystne i dla naszych dzieci, a nie ty. Powiem tobie na ty. Ty, Tusk. Nie ty. A miej świadomość, że z każdym dniem naprawdę grono ludzi budzących się wzrasta i, i są coraz bardziej zdecydowani na to, żeby, żeby się pozbyć wszelkiego dziadostwa z Polski. Myślisz sobie, że powprowadzasz sobie ustawy, które nam mordy pozamykają? Tutaj wytyczne z Unii Europejskiej. Jakim prawem? Jakim prawem? Powiem tylko tak, że jesteśmy inteligentniejsi od ciebie, jesteśmy w stanie nawiązać sojusze, które wypędzą cię z Polski, jeżeli chcesz. Jeżeli chcesz z nami wojować, to cię wypędzą z Polski. Dobrze, a więc do brzegu. Zasada pierwsza, Polska i tylko Polska, cała reszta później. Dwa. Wołyń i wszystkie kwestie ekshumacji mają być załatwione jak najszybciej. Nie interesuje nas pierdolona dyplomacja między Ukrainą a banderowską Ukrainą, podkreślę. Trzy. Każda inna narracja wymyślająca na podstawie jakiejś tolerancji, jakichś pierdół, jakichś bzdur, jakiegoś eskalowania niby konfliktu, że niby nie czas, nie to, to jest niepolska, niepolska narracja i taka narracja będzie od razu tłamszona w zarodku. Trzy. My jesteśmy Polakami i mamy swoją godność. Godność, na którą zasługujemy poprzez naszą historię, która już jest narodu polskiego tysiąc lat. Żaden, żadni Niemcy, których naród jest dopiero sto pięćdziesiąt lat, nie będą nam mówili, jak się żyje, jak mamy żyć. I wszyscy, którzy ponownie nie będą popierali tej narracji, a będą przeciwko tej narracji, nie są Polakami, dostaną za to wpierdol. Od dzisiaj to my, Polacy, nakazujemy innym Polakom mówić jednym głosem. Tym propolskim, nie antypolskim. I wszyscy, którzy będą stawali nam na drodze, zostańcie zmieceni. Panowie prokuratorzy, powtarzam, proponuję powściągliwość, jesteście na statku pana Tuska, który tonie i obyście nie byli rozliczeni lub obyście nie utonęli razem z nim. I bardzo nieładnym jest ustanawianie ustaw przeciwko Polakom, którzy wychodzą lub robią coś w obronie naszej godności.
Obrona naszych rodaków jest na pierwszym miejscu, a to, jeżeli komuś się nie podoba, śmiało, granice są jeszcze otwarte, póki jesteśmy w Unii Europejskiej, a to jeżeli przyjdzie ścisłość, to też z niej wyjdziemy. I powtarzam, pani von der Leyen sobie może podecydować w łazience u siebie w domu, tam wśród swoich dzieci, wśród swojej rodzinki, a tutaj jej jurysdykcja do granicy polskiej, od tam nie wiem gdzie ona mieszka, nie sięga tutaj na teren Polski. Panie Tusk, jeżeli panu się to nie podoba, to już niech pan się zbiera. Zresztą niech się pan w ogóle zbiera.